Tak, teraz jest robota, którą nie cierpię. Sprzątanie. Trzeba, trzeba, bo jak to będzie sprzątnięte, to rozwalam tamten sufit. Aha, to nie pokażę. O, tamten sufit rozwalam, tam, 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 o, tamten sufit. Dach i uwaga, muszę, o tu i tu ten sufit, tak. Tu idzie, będzie rozwalone. I jak tak otworzyliśmy, to Ula mówi, że chyba zmienimy plan rozmieszczenia naszych pokoików tutaj, pomieszczeń. Może być tak, że tą górę wykorzystamy tylko dla nas. Tak? Czyli sypialnia, garderoba, łazienka. Dużo miejsca i będzie dobrze. A gościnny pokój, czyli dla gości, będzie na dole. Kolejny dzień pracy w domu. Wow. Byłem teraz na podwórku. Zrobiłem trochę porządku z moim drewienkiem. Pociąłem trochę na pile, trochę drewna.
Żeby było później czym palić. Uff, teraz jestem znowu u góry. No i trzeba to, słuchajcie, to tutaj co jeszcze leży, co wczoraj zostało, trzeba to sprzątnąć. Widzicie, jeszcze mam pełno trocin tutaj z drewna. Także biorę się teraz za ten gruz, trzeba to wynieść. No i kolejna ściana i ścianka na dole z cegieł będzie wyburzana. Także posuwam się w stronę tam tej stodoły, gdzie siano było. To będzie tamta ściana też będzie rozwalana, bo po prostu to będzie jedno wielkie pomieszczenie. Także patrzcie, jak co się będzie działo. Ok, kochani, zabieramy się do demolki następnej ściany. Następnej ściany, następnego poszycia dachu albo płyt, jakby to określić, do demolki następnego pomieszczenia, który już jest częścią tego dużego. Ale zaczynamy. Moment. Maska. Ok. Moment, moment, moment. Muszę to wszystko tutaj ocenić. Jak to? Aha.
Przydałyby się okulary, nie? Oczywiście są na dole. Idziemy po okulary. Ile to jest? 90. 90. A okno dachowe ma 1,15 m. Czyli tak. 92. Momencik. Jest normalnie 70.
Okej. Ok, proszę Państwa. Odstawimy tutaj. Powoli raz zaczyna się robić znowu ciemno. Ja muszę jeszcze ten murek zacząć rozwalać. Tamtą płytę i murek, żeby to było kraj. Żeby można było jutro, ścianę usuwać. Jutro będzie dużo roboty. Bardzo dużo. Ok. Dach odsłonięty. Zobaczcie. Murek rozwalony. Dobra, już zostawiam na jutro. Jutro będzie czyszczenie tych cegieł. Tak. A zobaczcie, jaki mamy tutaj duży, duży pokój. To będzie najprawdopodobniej po zmianie planu najprawdopodobniej będzie tam sypialnia, tu jakieś pomieszczenie. Z tym, że to będzie chyba w całości może jakiś tylko taki, no nie wiem, jak to nazwać. Nie ścianka, ale tylko takie przedzielenie, tak? Taki Raumteiler po niemiecku. Może będzie zrobiony, żeby trochę odsłonić. Tak. Oczywiście dach, ten sufit znaczy, będzie tutaj też usunięty. Także będzie prawie pod przestrzeń, będzie prawie pod sufit, pod szpicę. No, tej ściany nie będzie, tu będzie zrobiona później lekka ścianka do łazienki i garderoby. Tak. To by było na tyle dzisiaj. Nie jest lekko. Nie jest lekko, ale damy radę. Okej, kochani, dzisiaj rozpaliliśmy w piecyku znowu. <clears throat> Nie jest aż tak zimno, ale chcemy palić właśnie tutaj drewienka. Wygląda u nas tutaj na razie <laughs> jak kurczę, nie wiem gdzie, ale To jest po prostu tylko przejściówka. Przejściówka, tak? Zaczynam działać dalej. Na razie chyba biorę się, bo jest fajna pogoda, nie pada. Biorę się za cięcie drewna. Także to też musi być zrobione, bo później jak drewno będzie potrzebne, a będzie lało, no to będzie cały czas mokre. A tak już potnę i będzie się suszyło pod dachem. Tak? Także dzisiaj się biorę za drewno, a jutro przykładowo, jutro ma lać znowu, to pójdę na górę, będę czyścić dalej i czekamy po prostu na nasz towar zamówiony, na nasze ocieplenie dachu, na płyty, na taśmy, tak? I będziemy działać w przyszłym tygodniu. Za dużo nie zrobimy, bo wiecie, że w piątek jedziemy na koncert, czyli cały weekend mamy zarezerwowany w przyszłym tygodniu, znaczy później następny tydzień znowu jedziemy z naszym kamperem, jedziemy na serwis, tak? No i listopad minie, tak? Parę tygodni grudnia, do świąt chcę mieć tam wszystko na górze zrobione. Przeniesienie tych wszystkich rzeczy, które tu mamy naskładane, przeniesiemy na górę. Może opróżnimy ten domek drewniany również i na górze już będzie suchutko, już będzie wszystko ciepłe, tak, w miarę. Także weźmiemy się z nowym rokiem, bierzemy się za dół i myślę, że do lata domek będzie gotowy. Trzymajcie się.
Moi kochani, dziękuję Wam wszystkim, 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 którzy oglądają nasz kanał. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybują, którzy komentują. Takie, powiedziałabym, duże serducho ode mnie, tak? Za wspieranie naszych działań. <laughs> Naprawdę, bardzo dziękujemy wszystkim subskrybentom i wszystkim, którzy oglądają, komentują i są duchowo z nami. Także bardzo, bardzo dziękuję za mnie, w moim imieniu i również mojego męża. Bardzo Wam dziękuję wszystkim.